Do podstawowych niezbędnych elementów należy wykonanie badań laboratoryjnych i zabranie ich ze sobą do kliniki w dniu zabiegu. W razie występowania zaburzeń zawsze proszę, by przesłać mi te wyniki badań wcześniej celem ich oceny. Ważne jest przerwanie palenia papierosów w miarę możliwości. Papierosy źle wpływają na proces gojenia po zabiegu. Unikanie niektórych leków, suplementów i ziół, które mogą wpływać na krwawienie śródoperacyjne i proces gojenia. Pewne leki zalecam, by odstawić lub zmodyfikować ich dawkowanie w porozumieniu z lekarzem prowadzącym. 2-3 dni przed zabiegiem nie spożywamy alkoholu, a dzień przed zabiegiem niestety również kawy. W okresie okołooperacyjnym unikamy zabiegów w okolicy oka, to znaczy zabiegi z użyciem toksyny botulinowej i kwasu hialuronowego. Nie wykonujemy zabiegów w trakcie krwawienia miesięcznego 2-3 dni przed krwawieniem i najlepiej 2 dni po. W dniu zabiegu rekomendujemy, by zjeść sobie pożywne śniadanie, przybyć do kliniki w wygodnym stroju, na przykład w dresie i pozytywnym nastroju. Każdy pacjent jest inny, dlatego dodatkowe, szczególne zalecenia otrzymacie Państwo na konsultacji przedzabiegowej.